Yy, możemy tak powiedzieć,
Czyli tak, go... Ty pakujesz siano, dobra?
Coś nie mogę, kurwa.
I nie chcę mieć kolczatek w trakcie pościgu.
No tak, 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 ale jak już ten, wiesz.
e, tego nie mogę panu zagwarantować, aczkolwiek
Mhm.
No.
mam, mogę panu zagwa- nie mogę panu zagwarantować, aczkolwiek jak najbardziej mogę zagwarantować
A mam go zabić?
A
to, iż na dwieście metrów e, od bankomatu, bo tutaj tego banku nie będzie żadnych kolczatek.
Hm. Nie satysfakcjonuje mnie to. Chyba go odstrzelę. Chce pan tego?
No, proszę pana, nie chciałbym, ale wie pan, no, nie mogę panu zagwarantować, że przez cały pościg nie będzie pan miał tych kolczatek.
Nie musi być cały pościg.
No to tak jak powiedziałem, dwieście metrów, no to pół kilometra.
dwieście metrów mnie nie satysfakcjonuje. Pół kilometra też mnie nie satysfakcjonuje. Chciałbym, żeby pan stał tutaj, nie wiem, członek pana rodziny tutaj na, na temat, na właśnie na miejscu tego zakładnika. Żebym go mógł odstrzelić w każdej chwili.
Proszę pana, trudno mi pana słyszeć, wie pan, bo powiem panu, przez te drzwi to są tak chujowe, że ciężko dogadać.
Zakładnik, rusz się lekko do tyłu, o krok. Znaczy do przodu, do przodu, do przodu.
Przez drzwi, przez drzwi, przez drzwi.
Dobra. Nie, nie, nie. Kurwa, wyjdziesz przez drzwi, to cię odstrzelę. No. A więc tak. Chciałby pan, żeby to był członek pana rodziny? I tak walczył o życie, można powiedzieć?
Proszę pana, na chwilę obecną próbuję z panem dojść do, do jakiegokolwiek kompromisu. Na chwilę obecną non stop pan nie wyskakuje, że pan odstrzeli człowieka. To jak ja mam z panem dojść do kompromisu, jak pan nie wyjdzie z żadną swoją propozycją, a tylko pan mówi, że odstrzelę zakładnika. To wreszcie pan wyjdź jak człowiek, jak mężczyzna, który chce na, zrobić napad na bank i pan powie, co pan oczekuje.
Oczekuję tego, czego dasz. A chcę brak kolczatek i wolny odjazd.
No, no, i- no i widzisz, i- i nie potrafisz tutaj konkretnie powiedzieć, co byś chciał, a tylko się odgradzasz, że zastrzelisz zakładnika. Musisz konkretnie cokolwiek powiedzieć.
Nikt się nie obraża.
Wolny odjazd, zaakceptowałem go, jak najbardziej, brak kolczatek.
Tak.
Dobra, niech ci będzie nawet na całą długość pościgu, pasuje?
Wystarczy kilometr, ale niech będzie cała długo w pościgu. <laughs> Skoro już zaproponowałeś.
No i elegancko, elegancko.
No.
Eee, dobra, eee, dajcie nam chwilę eee, i będziecie mogli wychodzić, dobra?
Dobra. Tak.
Dobra. Eee, sprawdzajcie bank.
Kurwa. I co?
No co?
Ja pierdolę. On spadł z nieba, kurwa. Śmieszna sytuacja. Opuśćcie tą broń, kurwa.
Cofnij się jeszcze do tyłu ze mną.
Niech on stoi pod ścianą. Ja do niego celuję z boku.
Odwróć się teraz. Musisz mnie kurwa chronić przed strzałami ewentualnymi. Odwróć się w drugą stronę. No. I ładnie. Zastanawiam się, czy jakbym strzelił przez drzwi, czy by dostał.
Tak.
No tak.
Dobra, yy, osoba, która zostaje z zakładnikami.
Dobra, e, wychodzicie, wychodzicie już?
Jeszcze nie. Panie Małpa, jak, jak się wygląda sytuacja?
Jeszcze chwilka i będziemy mogli wyjść.
Jeszcze chwilkę. Ja pierdolę, co za ludzie w tym mieście. Niech przyjedzie tym samochodem, wszystko staranuje, kurwa. Z nimi panowie powinni robić porządek, a nie z nami. Panie policjancie. Kurwa, słychać mnie?
Jesteśmy gotowi, tak.
Dobra. Możemy wychodzić, halo.
E, Mówię, że mogą wychodzić już. Dobra, dawajcie. Możecie, mo, możecie wychodzić. E, zakładnik zostajesz ze mną, wychodzisz w lewo od razu.
Mhm. Dobra.
To niech pan da znać, kiedy funkcjonariusze będą gotowi.
Już możemy?
Tak, tak.
Dobra, zakładnik idziesz. Co się odjebiecie, odstrzelę mu łeb.
Pasy. Pasy, pasy.
Wszyscy pasy.
Mamy.
Kurwa, ale weź, że nie uderzę w nas.